Cześć moi kochani widzowie, i to jest wasza ulubiona youtuberka. Oczywiście najgorsza mapa jest. Jak ja kocham tą mapę normalnie, normalnie daję jej lajka z pięćset plus. O Boże święty. I ogólnie... O dupa. Ja nie wiem, kiedy ona... pięćset plus normalnie daje za to. O Boże święty, teraz jestem sama. Kurczę, muszę zmienić sobie z młotek. Wiem, że nie ma czasu na to, ale co mam poradzić? Co mam poradzić? Młotek jest najważniejszy komputera. Co nie? Moje koleżanki mogą nie znać tej gry, jak będą oglądać mnie. To się nazywa Roblox. Młotek. Uuu, już myślałam, że zrobił znak. Bo już się zrobiło gorąco. X D. E, dobra, siostry nie mam nadal. To jest kolejny odcinek mój. Mój, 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 mój. Jestem sama, jak but. Naprawdę jej nie ma, bo jest cicho jak but. O, będziemy oglądać z moją siostrą e, tego, jak on się nazywał? Kevin, o. Kevina będziemy oglądać z Aną i z moją mamuśką. Mm, może z mamą trochę tam nagram. Ale mama nie umie nagrywać, więc może nagram, może nie nagram. To zależy jak będzie. Tu był komputerek. Yy, o nie, już jesteśmy tylko my. Super. Super. Normalnie super. Ale mała ta mapa jakaś. Dlatego lubię inne. Słoiki inne, komputery inne. Tu lubię tą yy, ten mapę, daję lajka i pozostawcie komentarz. Ładna mapa lub nieładna mapa. Zależy, kto będzie lubił, kto nie. A nie, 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 ja tego nie będę tak ryzykować. Ryzyk fizy fizyk. Dobra, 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 dobra. Mm, siostry nie ma, bo poszła z mamą y, coś wybrać na święta, bo na święta coś trzeba się ubrać, nie? Kto już ma choinkę, zostawcie lajka.
I nie wiem. Albo nie, zamiana to będzie taka, że dajecie lajka, jak ktoś ma y, choinkę już w domu. W domu. A komentarz, kto nie lubi tej mapy. Okej? No, okej. Zrozumieliśmy się niby. I zaraz będziemy mogli wychodzić. Która godzina? Żeby y, on był trochę długo na tym mieście. Bo ja lubię tutaj samemu grać. Wiecie. Nie, z moimi koleżankami tak fajnie się jest i dupas. Coś tam grzebie, grzebie w komputerze.
Paulina postanowiła pójść do
No nie, to nie tu. Tam pójdę sobie.
Odpowiada za długi swojego męża. Po wszystkim zadzwoniła do ojca, który nie wiadomo dlaczego chciał się
Dobra, idę sobie. Ona chyba stoi albo nie wiem.
Całe szczęście, że sprawą
To mnie jest. Spierdzielamy już. Yo! A on gdzie jest? Co on nas nie umiał znaleźć? Ale beka! Dobra, teraz sobie kupimy znaczek, bo mam jakiś ładny ten.
Przepraszam cię, córeczko.
<gasps> Ło! A szkoda, że nie taki młotek, to by była jeszcze szczęśliwsza. Znaczki. Znaczki, znaczki, taki znaczek. No. Dobra, um, ona mnie nie lubi. O kurde, <laughs> spadłam. Hop, no, hop, no, hop. Kurczę, dzisiaj to jest ze mną. Czemu to robi pauza? Uuu! Nie mogę. Skoczyć. A nie wejść. Dobra. Oby nie ja była, bo nienawidzę być. To nie jestem. Dziękuję Bogu. Bo Bóg wie, co, co chce, a co nie chce. Dupa nie ma żadnych komputerów. Proszę mnie nie straszyć.
Jacek okazał się porówany, ale to na Ewie najbardziej się zawiodła. Nie dość, że odbiła mi mojego męża, to jeszcze chciała skrzywdzić byłego chłopaka.
Nigdy jej tego nie wybaczę.
Ryzyk, fryzyk. Okej. O, otworzyłam jednak.
Tato, miałeś mi pomagać, a
Tuba, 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 nie ma komputerów żadnych. Mm.
i nie wyrobię się ze wszystkim.
I tu jest. On zawsze były w tym pomieszczeniu. Ja się boję, bo ja nie lubię. O,
A wspomnisz,
o dupas.
Idę otworzyć.
Ja pierdzie. Nie mogę. Nie mogę, święta Maria. Widziałam go, ale nie, nie chciał ten.
Tato!
O dupas. Ale przecież ten trafiłam.
Ale ta sprawa pomiędzy Jackiem a Ewą niczego moim zdaniem nie zmieni.
Będę musiała białe światło sobie kupić. Zaraz się zesrał ze strachu. Ale spać. No, jak mówiłam o moich B F F, to...
Rozmawiajmy.
Cześć.
Mam jutro samolot rano.
Po pierwsze, nie otwieraj mi tej drzwi.
Idę na las. Mój opór mijał najmniejszego sensu. Kochałam go i pragnęłam z nim być.
O Boże święty.
Myślałam, że możemy być znowu razem.
Muszę wam powiedzieć, że najwięcej nagrywam Robloxa zamiast Minecrafta i Brawl Starsa, muszę wam to powiedzieć. Bo Roblox jest dla mnie takim, muszę wam to powiedzieć, fajny i najlepszy. No nie ze wszystkich, muszę wam powiedzieć, nie ze wszystkich. Brawl Stars tak samo, można tam się bić. Um, dupas. Zesikałam się prawie przez ciebie, ty babo jedna.
Co miałam zrobić?
Przyszła do mnie, kiedy ja już skończyłam, nie mogę. O Boże święty. Albo nie, nie zamykaj mi tych drzwi. O, są, o, są trojakki. No dobra, to nie. Nie, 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 lepiej nie ryzykować. O, czemu wszyscy idą za mną? Myślicie, że ja wiem, gdzie są komputery? Nie, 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 nie. Aaaa!
Gdyby jeszcze pół roku wcześniej ktoś mi powiedział, że mój mąż i najlepsza przyjaciółka okażą się zdrajcami, to bym go zabiła. Mężczyzna lubi płakać silnie. Oboje okazali się siebie warci, a ja ocalałam prawdziwą miłość w książce.
Jezu, cycki mi zaswędziały, no. Musiałam powiedzieć. Kurczę, naprawdę mi wszystko swędzi teraz. Hej! Gdzie jesteście? Tylko ja to jego widziałam? Wszyscy się rozeszli? Ma rację. Ścianka mi prawie odpadła. Ja, ale mi to wszystko swędzi. Dobra, pa widzowie, bo normalnie zaraz ścianka mi upadnie.